Bardzo serdecznie witam Was wszystkich zgromadzonych w Bazylice Katedralnej na Pradze, ale szczególne słowa i powitania i wdzięczności kieruję do rodziców, którzy dzisiaj wraz ze swoimi najmłodszymi pociechami tak bardzo ubogacili naszą tutaj wspólnotę, naszą społeczność. Nie mam wątpliwości, że bardzo wielu z Was pewnie wyruszy po mszy świętej jeszcze na marsz. A dzisiaj cały Kościół katolicki, cała nasza ojczyzna przeżywa uroczystość drugiej niedzieli wielkanocnej, zakończenie oktawy, ale przede wszystkim jest to Niedziela Miłosierdzia Bożego. Powiem więcej, tutaj z tego miejsca, w tej świątyni, mówienie o miłosierdziu ma szczególne znaczenie, ponieważ młodsze pokolenie, nawet to średnie, nie pamięta tego, ale tutaj właśnie rozpoczął się kult Bożego Miłosierdzia na całym Mazowszu. Koniec lat siedemdziesiątych, tutaj przed tym wizerunkiem Jezusa Miłosiernego był taki bardzo skromny ołtarzyk tylko. Rozpoczęły się pod koniec lat siedemdziesiątych pierwsze nabożeństwa i katedra nie mieściła wtedy uczestników modlitwy. Mniej więc w połowie lat osiemdziesiątych, pamiętam, towarzyszyłem księdzu prymasowi Józefowi Glempowi, jak tutaj przyjechał na pierwsze swoje takie uroczyste nabożeństwo, czyli mniej więcej czterdzieści lat temu. Dzisiaj głosimy wszemi wobec te wielkie dzieła Boże i zastanawiamy się, szczególnie w takim dniu jak Niedziela Miłosierdzia Bożego, czym jest owo Boże Miłosierdzie, a przy okazji także i pytamy, czy ono jest jakimś odpowiednikiem również miłosierdzia czynionego przez ludzi. Najkrócej jak można, trzeba by powiedzieć, że jest to rodzaj miłości.
Więc nie jest to nic jakby nowego, co się dopiero teraz objawiło. To jest rodzaj miłości, powiedziałbym, bardzo specyficzny, ponieważ jest to miłość, która idzie jakby na spotkanie ludzkiej słabości i bezradności. Idzie na spotkanie człowieka potrzebującego w całym, powiedziałbym, obszarze rozumienia, co człowiek potrzebuje. Potrzebuje i pomocy fizycznej, i duchowej, ale także pomocy wyrażającej się w przebaczeniu. To jest miłosierdzie. I dlatego tak sobie ten rodzaj miłości upodobaliśmy. Taka jest ona nam droga, ponieważ zaczynamy coraz bardziej rozumieć, jacy jesteśmy, jak słabi jesteśmy. Chociaż to nie pow- powinno być powodem do tego, że będziemy się siebie wstydzić. Nie, po prostu jesteśmy słabi, ale jesteśmy z drugiej strony jakoś niezmiernie bogaci w to zapewnienie Pana Jezusa, który mówi, że On nam towarzyszy przez całe życie. Po tym towarzyszeniu wczoraj mieliśmy okazję wiele usłyszeć z racji pogrzebu papieża Franciszka, bo ten pontyfikat odejdzie, że tak powiem, do historii pod znakiem jego takiego bardzo serdecznego nawoływania do wszystkich ludzi, abyśmy sobie wzajemnie towarzyszyli na drogach naszego życia. To jest posługa niezbędna, a jednocześnie wymaga się od tej posługi czegoś wyjątkowego, mianowicie ogromnej delikatności, żeby nie naruszyć tego, co jest, powiedziałbym, taką prawdziwą własnością każdego z nas, żeby nie wejść na te obszary nieodpowiedzialnie i nie zranić. Może tak być, że zamiast udzielonej pomocy może być jeszcze pogłębione zranienie. Bardzo dziękujemy Panu Bogu za ten dar Jego miłosierdzia, a także uczymy się od Boga, co to znaczy okazywać miłosierdzie jeden drugiemu.
Jest taka przypowieść zapisana w Ewangelii, mówiąca o marnotrawnym synu. Wszyscy to pamiętamy, bo to jest jedna z najczęściej czytanych przypowieści, a jednocześnie bardzo taka, powiedziałbym, prosta w zapamiętaniu. Wspominam tę przypowieść dlatego, że kiedy, nawet jeśli pierwszy raz usłyszymy tę przypowieść o marnotrawnym synu, to mamy wątpliwość, czy tytuł jest właściwy, bo tam wszystko koncentruje się na miłosiernym Ojcu. Tej przypowieści warto się nauczyć ze względu na postawę Ojca. Ten ojciec z przypowieści doskonale zaczerpnął przykład z wysoka. Pytamy także, i to jest, myślę, właściwe pytanie, dlaczego jakby teraz dopiero w naszych czasach, w ostatnim półwieczu, czy wieku nawet, mówimy tak wiele o miłosierdziu Bożym, a przecież Ewangelia znana jest dwadzieścia wieków. Otóż, kochani, odpowiedź jest prosta, ponieważ wiek dwudziesty i niestety następny także się tym odznacza, że świat doznaje ogromnych nieprawości i to o zasięgu globalnym. Cały świat jest ogarnięty wydarzeniami, które, jak to nieraz mówimy, wołają o pomstę do Boga. To dlatego, owszem, nieprawości były i w pierwszym wieku, i przed Panem Jezusem, ale można by powiedzieć, że one nie były tak dotkliwe na tak szeroką skalę. Jeśli sam wiek dwudziesty przeżył straszne rewolucje, dwie wojny światowe i nic się nie zanosi na to, nie zanosi na to, że, że w naszych czasach jakoś to ucichnie i, i będziemy żyli na świecie o pięknych, o pięknej wyrazistości pokojowej. Dlatego w tych czasach, kiedy tak mocny jest sygnał o tym wszystkim, co jest nieprawością naszą, to jako antidotum Bóg pokazuje miłosierdzie swoje, że w nim znajdziemy ratunek dla zagubionego i znękanego nieprawością świata. Warto jeszcze przy tej okazji, kochani, choćby przez chwilę zastanowić się, skąd ten przywilej, tak to bym nazwał, że o miłosierdziu Bożym zaczęło się i mówi tak bardzo mocno i powszechnie w historii naszego narodu. Poczytujemy to sobie absolutnie za łaskę. Może się to wydawać dla, dla wielu niezrozumiałe i dziwne, ale przecież wszystko to, co dotyczy wielkiego dzieła miłosierdzia, jeśli chodzi o jakby zapoznanie się i potem, nazwijmy to, promocję na świat i przez pokolenia następne, to po pierwsze dokonało się na terenie naszej ojczyzny. Po drugie, wszyscy, których, nazwę to, użył Pan Bóg do tego, że będą sługami miłosierdzia, to nasi rodacy. Siostra Faustyna, ksiądz Sopoćko, Jan Paweł drugi. Czy to jest zbieg okoliczności, czy to jest przypadek? Nie sądzę. Polska w tym doświadczeniu, czym jest zło, przeszła taką, powiedziałbym, maksymalną, czy jak to się dzisiaj mówi, taką mocną drogę krzyżową i dlatego, tak mi się wydaje, otrzymała ten szczególny przywilej, że w tym narodzie, w tych czasach został, został ten dar objawiony, przygotowany i z poleceniem, aby stąd wychodziła iskra, nie wyszła, ale wychodziła, aby to było bez przerwy głoszone wobec całego świata, że Bóg okazuje nam swoje miłosierdzie i w tym miłosierdziu daje nam ratunek.
Druga część naszego czcigodnego spotkania, zebrania i wspólnoty modlitwy to jest to, że dzisiaj jest zorganizowany Marsz dla Życia. Iluż ludzi bardzo szlachetnych stanęło do wypełnienia tego zadania. Jest to też okazja do tego, żeby na różny sposób, w różnym wymiarze, wobec różnych wspólnot czy pojedynczych osób mówić mocno o tym wielkim darze Boga, jakim jest życie. Drodzy moi, od samego początku, jak tylko otwieramy księgę, Księgi Starego Przymierza, to już w pierwszej księdze, w Księdze Rodzaju, jest wszystko nam wyjaśnione. Bóg stworzył i stwarza nas na swoje podobieństwo, tchnie w nas swego ducha i w nas ma swoje odwzorowanie. Gdyby Bóg zaniechał owego tchnienia, nawet nie ma takiej jednostki czasu, wszystko by nagle przestało istnieć. A więc jeśli tylko trochę uda się nam pomyśleć o tym, co się dokonuje ze strony Boga w stosunku do stworzenia, to stajemy wprost oszołomieni, w jakich my jesteśmy relacjach ze Stwórcą. Adam, nasz pierwszy protoplasta, stał się istotą żywą przez tchnienie Boga. I tam po raz pierwszy objawił się obraz Boga w człowieku. Wiadomość, czasami jesteśmy świadkami, jak w różnych przekazach dowiadujemy się, że zostało zniszczone jakieś dzieło ważne. Wtedy oburza się cały świat. A przeważnie chodzi o jakieś dzieło wymiaru artystycznego, drogocenne. Nie mamy co do tego wątpliwości i nikt nie przeczy, że taki odruch jest właściwy.
Ale to dzieło, choćby było najdoskonalsze, jest wytworem myśli i sprawności rąk ludzkich. A zobaczcie, że nic takiego się nie dzieje w takiej skali, kiedy burzy się najcenniejszy, najcenniejsze dzieło, jakim jest żyjący człowiek. Czy to nienarodzony, czy narodzony, młody, starszy, bardzo stary. Nie trzeba tutaj wielkich rozważań. Warto się tylko nad tym jednym jakby obrazem tej rzeczywistości zastanowić, zastanowić się, żeby zobaczyć, jak wielkich spraw my codziennie dotykamy i w, w jakich jakby terminach, pojęciach, rzeczywistościach my się ciągle obracamy. Jak wielkie rzeczy uczynił Bóg dla nas, których do końca umiłował. A Pan Jezus o sobie samym powiedział i w tym jakby zawiera się całe podsumowanie tego naszego wielkiego dzisiaj takiego duchowego przejęcia się, kiedy mówi: ja jestem zmartwychwstanie i życie. Ja jestem zmartwychwstanie i życie. I w tym Chrystusowym pojęciu życia, w tej rzeczywistości Bożej, my jesteśmy zanurzeni, zakotwiczeni. Tam jest nasz fundament. I na koniec U świętego Łukasza w szóstym rozdziale jest wezwanie dotyczące dnia dzisiejszego. Bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny. Prosiliśmy o miłosierdzie Boże względem nas, a Pan Jezus w Ewangelii mówi: a teraz ja was proszę, abyście, jeśli chcecie być wiarygodni, jeśli prawdzicie, prawdziwie uważacie się za dzieci Boże, za tych, za których ja oddałem swoje życie, bo jesteście kimś wyjątkowym. Jak Ojciec okazuje miłosierdzie wobec was, tak i wy okazujcie miłosierdzie tym wszystkim, których spotkacie na swojej drodze do nieba. Amen.